W dniu dzisiejszym wybieramy podprowadzające, które będą towarzyszyły zawodnikom podczas spotkań ligowych w sezonie dwa tysiące dziesiątym, no i mam nadzieję też w przyszłych sezonach. Jest to pierwszy taki konkurs organizowany przez nasz klub, ale mam nadzieję, że te dzisiejsze wybory dodadzą jeszcze większego kolorytu spotkaniom na stadionie imienia Alfreda Smoczyka. Przede wszystkim w dniu dzisiejszym dla nas najważniejsza jest gracja, z jaką dziewczyny się będą poruszać. Osobiście będę miał mniejszy udział w tym ocenianiu, ponieważ mamy tutaj Jarka Hampela, mamy właściciela dyskoteki X Demon, mamy też nasze dziewczyny, które pracują w klubie. I czy jak zachowują się tutaj na środku parkietu, czy nie boją się pokazać, bo wiadomo, tutaj mamy dzisiaj kilkadziesiąt osób, a na stadionie imienia Alfreda Smoczyka będzie tych osób znacznie, znacznie więcej, więc ta, ta odwaga i duch bojowy wewnątrz też jest dla nas bardzo ważny. Postawiliśmy tutaj sobie wspólnie z współorganizatorem, czyli z klubem X Demon, ograniczenie wiekowe, czyli siedemnaście dwadzieścia trzy lata. To jest właśnie ten przedział wiekowy, w którym szukamy potencjalnych dziewczyn, które mają podprowadzać zawodników na start.
Y, Przede wszystkim dla nas to jest y, świetna zabawa, chciałyśmy się zaprezentować i chyba właśnie to było największym powodem tego. Przede wszystkim zaprezentowanie się szerszej publiczności. To jest chyba głównym celem tego, żeby y, stać z parasolką przy starcie.